Uwielbiam oglądać takie filmy, bo one zbierają całą wiedzę i doświadczenie danego człowieka z wielu, wielu lat. Znaczy z wszystkich lat. Więc oto przed Wami 7 takich bardzo konkretnych, mocno omówionych tutaj kroków, które autentycznie wpłynęły na totalną poprawę, zmianę jakości mojej skóry. Będzie to mniej więcej w tej kolejności, w jakiej to wszystko się wykonuje, a przed Wami także przebitki, żeby było dokładniej widać. Jak coś jest niejasne, of course, piszcie w komentarzach. Dla przypomnienia, moja skóra jest mieszana i przez wiele lat toczyłam z nią batalię, bo za mocno przetłuszczała się moim zdaniem w strefie T. Bardzo tego nie lubiłam, bardzo z tym walczyłam. Im dłużej z tym walczyłam, tym gorzej było. Z kolei zimą bardzo łatwo się wysuszała i miałam problemy z jej suchością, więc część tych rzeczy tutaj, które Wam powiem, jest bardzo uniwersalna, niezależnie od typu Waszej cery. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, moja skóra jest bardzo mocno reaktywna na czynniki fizyczne, czyli na fizyczne podrażnianie i ma trądzik różowaty. To jest choroba, którą mam cały czas, tylko jest od wielu lat w remisji, między innymi dzięki tym krokom, tym tutaj zasadom, o których Wam powiem. Dobra, lecimy od pierwszej. Pierwsza zasada, która bardzo wpłynęła na poprawę jakości mojej cery, to dwuetapowe oczyszczanie. Czyli najpierw używam produktu, który rozpuści bardzo mocno mój makijaż, olej, a potem używam pianki lub żelu jako drugi krok tego zmywania. Ja się łapałam za głowę, kiedy ludzie mi mówili, przecież moja twarz się świeci, ona jest jak normalnie księżyc w pełni. Ja mam jeszcze na to kłaść olej, przecież to jest takie trochę obrzydliwe, to taka maść, takie błoto się robi. Okej, część olei zrobi Wam błoto na twarzy, ale nie każdy. A dwa, może warto przyzwyczaić się dla tego chwilowego uczucia dyskomfortu, który za chwilę zmyjecie, właśnie dla benefitów, który ten sposób zmywania daje. Robienie oczyszczania dwuetapowo, najpierw olejem, a potem pianką lub żelem, sprawia, że bardzo efektywnie rozpuścicie wszystko, co jest na waszej skórze, a z drugiej strony będzie to bardzo łagodne nie tylko dla waszej skóry od strony po prostu tego, że nie będziecie musieli pocierać, bo olej wszystko rozpuści, nawet wodoodporne kosmetyki, ale też od tej strony, że po prostu nie naruszycie tak mocno bariery hydrolipidowej, której odbieranie skórze zawsze pozbawia ją mocy. Niezależnie, czy jest sucha, czy jest przetłuszczająca się, wy ją ograbiacie z tego wszystkiego, jak ona próbuje po prostu sobie codziennie radzić. Druga rzecz, o której chcę Wam powiedzieć, to o gadżetach do pielęgnacji, które robią u mnie różnicę. I jest to używanie rękawicy wielokrotnego użytku. Bardzo lubię właśnie taki kształt, bo całością mogę delikatnie przecierać twarz, a brzegami jakieś takie małe detale, na przykład koło oczu.
Zwróćcie też uwagę, że robię to bardzo delikatnie. Z jednej strony rękawica, która sama w sobie łapie brud i zanieczyszczenia, sprawia, że olej, który wydaje się taki wklejony w twarz, bardzo łatwo schodzi i odkleja się do niej, a z drugiej strony naprawdę nie musicie mocno pocierać. Trzecia strona tego medalu, nie ma czegoś takiego, ale jakby wiecie, o co chodzi. Po prostu trzeci benefit używania rękawicy jest taki, że jest to rzecz wielokrotnego użytku, którą też pierzecie sobie ręką. No i to jest po prostu krok w lepszą stronę. Drugi gadżet, którego używam od lat, który naprawdę robi różnicę, to szczoteczka Foreo Luna 3 i to ta konkretnie fioletowa. To jest najdelikatniejsza Luna. Znaczy wiem, że chyba potem wyszły jakieś inne, ale już nie próbowałam, bo jakby to jest dla mnie to. To jest jedyna tak delikatna szczoteczka dla mojej skóry, czyli jak ją odstawię na dłuższy czas, to widzę od razu efekty. Dużym plusem jest to, że jej używanie jest po prostu cholernie przyjemne. Przejeżdżam ruchami ku górze, robiąc od razu masaż, bo nie dość, że mamy drgania szczoteczki, to jeszcze, no wiecie, ruchy są właśnie takie, które stymulują skórę, uspokajają mięśnie, bo drżenie tej szczoteczki, to, że ona jest soniczna, właśnie sprawia, że czuć jakby ten relaks, który przechodzi i to jest bardzo kojące. I to jest też powód, dla którego łatwiej mi po nią sięgać, bo to jest naprawdę przyjemny krok. No i oczywiście taki, po którym autentycznie widzę różnicę. Ale tak jak wspomniałam, dla mnie to tylko ta szczoteczka, każda inna sprawiała, że moja skóra była po prostu podrażniona. Była jakby umyta, wiadomo, ale dodatkowego podrażnienia nie chcę. Więc stosuję zwykle rękawice przy zmywaniu oleju, a potem używam właśnie szczoteczki, żeby jeszcze domyć przy tym drugim kroku tej mojej dwuetapowej pielęgnacji oczyszczającej. Czasami jak mam bardzo lightowy makijaż, to w ogóle nawet jej nie używam. Trzeci krok. Nawilżanie ponad wszystko. Niezależnie od tego, ile macie lat, ile lat ma wasza skóra, to jest ten sam wynik. I niezależnie od stanu waszej skóry, niezależnie od haseł marketingowych i różnych niby zasad, zawsze wasza skóra potrzebuje nawilżenia i regeneracji. I często to jest właśnie to, czego ona nie dostaje dostatecznie. I słuchajcie, to nie jest tak, że nawilża najbardziej to, co najgłośniej krzyczy, że nawilża, bo trzeba oddzielić hasła marketingowe od autentycznego działania kosmetyku. Oprócz takiego nawilżenia, takiego napicia się skóry, czyli wiecie, krem fajnie na Was działa, jak posmarujecie twarz i nagle się okaże, że po prostu skóra tak wspaniale go wypija, ale czuje się wystarczająco napita. Bardzo komfortowa w długim okresie czasu, a nie tylko chwilę po posmarowaniu. To jest bardzo ważne, żeby obserwować taki efekt. Z takich bardzo lekkich kremów, które dla mnie są hitami, jeśli chodzi o właśnie pielęgnację, to ten z witaminą C Z Ole Henriksen. To jest po prostu istna bomba i jakby stosowanie tego kremu sprawiło, że moja skóra autentycznie miała koloryt dużo bardziej wygładzony, więc ja go używam naprzemiennie z czymś innym, żeby dawać różne bodźce mojej skórze, ale też żeby, wiecie, nie zmieniać, że tydzień tak, tydzień tak, tylko najpierw jeden krem, wykończę go, potem drugi krem. I tym drugim na zmianę jest ten z Basic Lab z ceramidami krem. Ceramidy to naturalny budulec skóry. To jest taki cement, który trzyma te komórki w środku. On się wydaje tłusty, ale jakby nie bójcie się tego efektu, bo to jest jakby takie mega ukojenie dla skóry, jak taki plaster dla skóry. Ten z Ole Henriksen i Basic Lab to są dwa inne jakby wątki. Można by było też jednego używać na dzień, drugiego na noc. To zależy kto co jak lubi, bo wiem, że ten z ceramidami, kremy, które mają bardzo dużo ceramidów, tak jak ten naprawdę. To ważne, wiecie, nie tylko hasło, czy coś jest, tylko ile tego jest i jakiej jakości jest składnik. To te kremy z ceramidami potrafią naprawdę wyciszyć, ukoić bardzo skórę. Kremy z ceramidami potrafią pięknie wyciszyć skórę i ją zregenerować, niezależnie od tego, czy wasza skóra ma 20 lat czy 60, to nadal będzie ten sam zarąbisty efekt. Zdajcie sobie sprawę, że jeśli dany krem jest reklamowany jako przeciwzmarszczkowy, gdzie nie ma czegoś takiego, krem nie może działać przeciwko zmarszczkom, to zwykle chodzi o po prostu silne nawilżanie i regenerację. To jest tylko to. Bardzo często to jest tylko to. Czyli to jest to wrażenie, a to nie jest naprawdę, wiecie. Ten krok, który zawsze wykonuję, to posmarowanie ust i nawet rozsmarowanie balsamu do ust, dookoła ust, wiecie, tak jak się czasami ślinimy czy coś. Ja uwielbiam lanolinę z Ziai. Lanolina. Albo ją pokochacie od razu, albo użyjecie kilka razy i tak co za świństwo, w ogóle nie chcę tego. To wtedy przekażcie dalej. Lanolina z Ziai kosztuje 13 zł i dla mnie to jest po prostu hit hitów, najlepszy balsam balsamów. Mam kilka innych, ale mam je tylko dlatego, że kupiłam w okazyjnej cenie albo sama dostałam. I oczywiście, że je lubię, ale zawsze wracam do tego. Zawsze. Masełko, które nazywa się Miód z Ministerstwa Mydła, to też trochę taka opcja, tylko właśnie taka, wiecie, bardziej z wyższej półki, coś takiego special, że możecie właśnie obsmarować całe usta i, uwaga, mega hit, skórki przy paznokciach. Nic tak nie regeneruje i nie przywraca życia suchym skórom, jak nasmarowanie właśnie takim dokładnie balsamem. Więc ja, jeśli chodzi o ten rytuał, jedną rzecz robię od lat, bo jak nie robię, to od razu widzę efekty. Ostatnio wyjechałam i jakby płakałam. Słuchajcie, to jest dobre dla wszystkich, którym wypada, o, ja nie pamiętam, żeby zrobić, o, kładę se przy łóżku i nie pamiętam. Połóżcie na poduszkę.
Nie da rady, żeby nie zauważyć. Połóżcie na poduszkę ten cholerny słoiczek i po prostu kładziecie się i on leży. No i musicie go po prostu wziąć na palucha, wysmarować całe usta dookoła, po czym wsmarować w skórki i jak macie jakieś ranki. Ja mam dużo ranek, zwłaszcza na łapach, bo jestem szybka, w ogóle robię rzeczy, w ogóle cała poobijana i tak dalej. I te ranki. Rano się budzicie, nowe usta, nowe dłonie i wiecie co? W ciągu dnia dzięki temu prawie w ogóle nie macie potrzeby smarowania ust, bo to wszystko zadziało się w nocy, ta cała regeneracja i jest zarąbiście i możecie nawet te suche pomadki, nie ma problemu, w ogóle nie myślicie o tym, co jest z waszymi ustami, bo jest zawsze dobrze. Po prostu zawsze jest dobrze. A we wcześniejszych krokach pielęgnacji przy tej szczoteczce czy rękawicy też zawsze jadę po ustach, bo to je po prostu naturalnie peelinguję i tyle. Piękne usta zawsze, skórki niewysuszone zawsze. Elo. Czwarte zagadnienie to ochrona przeciwsłoneczna. Byłam na badaniu taką maszyną Visia, to się nazywa, i widać tam u dermatologa, dermatolodzy to robią, zniszczenia skóry, starzenie się skóry, bardzo w takie rozłożone na warstwy. Jest to jakby super to wygląda. I mój dermatolog był w ciężkim szoku, bo powiedział, że on nie przypomina sobie, żeby widział osobę, która ma tyle lat i żeby tak mało negatywnego wpływu słońca na skórę, na twarzy widział. I ja wtedy byłam taka mega zadowolona z siebie, bo pamiętam jako młoda osoba, że mama zawsze mnie smarowała, a potem już byłam sama świadoma, no i mając już objawy trądziku różowatego, wiedziałam, że ta ochrona przeciwsłoneczna jest tutaj kluczowa. A potem jeszcze oczywiście studia kosmetologiczne, więc jakby bardziej jakościowe podejście, bardziej celowe w tym temacie, więc wow. Sponsorem tego kawałka odcinka jest La Roche-Posay, ale jestem jakby, ale bez ale. Ja jestem strasznie dumna z tej współpracy, bo osoby, które długo są ze mną, mogą zauważyć, że przez lata nie brałam żadnej reklamy właśnie preparatów, które, wiecie, z filtrami UV. Z tego powodu, że bardzo rygorystycznie do nich podchodzę, bo większość z tych preparatów bardzo tak sensorycznie mi nie pasowała albo nie zgrywała się z makijażem, a jeśli było któreś z tych dwóch rzeczy, to jestem w stanie bardzo dużo wydać na taki kosmetyk, o ile spełnia on naprawdę wszystkie moje oczekiwania. Opowiem Wam nie tylko o tym konkretnie kosmetyku, ale też dam Wam dawkę wiedzy, dlaczego ten jakościowy po prostu kosmetyk jest zarąbisty, jest ważny właśnie w stosowaniu. Jego pełna nazwa to anthelios uvmune 400 Niewidoczny Fluid SPF 50+. Jego nazwa wynika z kluczowego składnika aktywnego, który właśnie jest filtrem UV. Jest to Mexoryl 400 i on chroni skórę przed tymi najbardziej Złowieszczymi promieniami. Macie tutaj szerokie spektrum ochrony przeciwko UVA i UVB i teraz właśnie edukacyjnie, o co w tym chodzi, w tym szerokim spektrum i te UVA, UVB, bo kiedyś się o tym nie mówiło. To nie jest tak, że teraz się to wymyśliło, tylko to cały czas było, ale jakby technologicznie byliśmy w to słabi. No i słuchajcie, UVB to te promienie, których efekt widzimy bardzo szybko w postaci opalania. One najmocniej działają latem. No i to jest łatwo do zobaczenia. A UVA to są te promienie, które są najbardziej niebezpieczne dla skóry, które powodują jej zniszczenie i ten efekt widać dopiero po latach. No i te cholery UVA działają przez cały rok. Dlatego mówi się o stosowaniu filtra cały rok, nie tylko latem, bo tylko pozornie nam się wydaje, że ta ochrona nie jest nam potrzebna. Czy ja to robię zawsze w zegarku? Nie, bo jakby jesteśmy ludźmi, ale wiem, że edukacja i to, że teraz o tym rozmawiamy, jest po prostu w tej kwestii bardzo ważna. W kwestii edukacyjnej chciałabym Was uczulić na regularne badanie swoich znamion i przebarwień u dermatologa, bo szybkie wyłapanie tych najniebezpieczniejszych zmian może Wam zaoszczędzić poważnych kłopotów zdrowotnych. Ten preparat jest akurat bardzo lejący, leisty, ale ma niezwykłą <laughs> umiejętność szybkiego wchłaniania się, więc ja go bardzo delikatnie tylko wpracowuję w skórę i tak naprawdę potem przykładam ręce i on jest cały wchłonięty. Skóra po nim delikatnie się błyszczy na początku, ale nie jest w ogóle lepka. No i niezależnie od tego, z jakiego podkładu kremu BB korzystam, nie miałam nigdy żadnych problemów z makijażem, absolutnie żadnych, żadnego pieczenia, żadnego problemu tutaj w okolicy oczu i oczywiście żadnej reaktywności mojej skóry. Absolutnie nigdy jej nie podrażniał. Lubię go też stosować na szyję i dekolt, po prostu wszystkie odsłonięte miejsca. Szyja i dekolt zwykle mocno dostają tym słońcem. No i na grzbiety dłoni, bo to jest takie miejsce, na które też warto potem reaplikować, no bo wiadomo, myjemy te nasze łapki. Lubię mieć właśnie chronione ręce. Teraz jak jestem kierowczynią, to już w ogóle, wiecie, trzymam na kierownicy, tu mi świeci, ja tak mam posmarowane, mogę jechać, nie? Szyba w dół. Nie, żartuję, szyby zamknięte i klima, bo jakby ciepło jest. 5. Zachowanie czystości. Pielęgnacja waszych gadżetów do pielęgnacji. One też muszą mieć swoją pielęgnację, ale ich też odkażenie jest super ważne. Ja bardzo często robię to przed ich użyciem, bo są one wtedy na świeżo czyściutkie. To, co się da odkazić, odkażajcie. To, co po prostu myje się mydełkiem, myjcie mydłem antybakteryjnym. To naprawdę może zrobić Wam widoczną różnicę na skórze. Zwłaszcza jeśli jesteście osobami, które potrzebują tylko malutkiego bodźca, żeby tam na skórze, a tu jakaś kaszka, a tu jakieś coś, a tu jakieś coś, jakieś pierdoły, pierdoły. Wzięcie się jakby na czysto za to wszystko i domywanie skóry Codziennie wieczorem robi mega różnicę właśnie w takich stanach, takich, że tam ciągle coś gdzieś jakoś jest, nie? Oprócz tego super robi różnicę częsta zmiana poszewki na poduszkę. Pamiętajcie, że możecie poduszkę zmieniać częściej niż całą resztę. Dużo łatwiej to się robi. Kto jest team, kto nienawidzi jakby ubierać kołdry i tej prześcieradła? U mnie zawsze to Wojtek robi, jest w tym doskonały. Poza tym jest mega pedantycznie do tego podchodzi, więc zawsze jest łóżeczko tak, jak on chce. A ja tego po prostu taka krwawica dla mnie straszna. No ale właśnie, ta poduszka jest easy, co nie? No i w pewnym momencie też przestałam używać tego samego ręcznika, którym myję ciało, do osuszania twarzy. Zaczęłam to po prostu robić jednym listkiem ręcznika papierowego, a czasami nawet po zmywaniu twarzy, kiedy końcowym etapem jest rękawica, to twarz jest tylko ledwo wilgotna i na taką twarz psikam potem tonikiem albo wklepuję tonik, więc nie ma potrzeby osuszania. Nie dotykanie twarzy. Jeśli chodzi o tą zasadę czystości, to jest bardzo ważny podpunkt. Oduczenie się dotykania twarzy, podpierania twarzy. Jak to robię, to robię tak na przykład. Robi różnicę. Nie dotykanie twarzy. I sprawi, że będzie lepiej wyglądać wasz makijaż, lepiej będzie wyglądać wasza twarz. Po prostu dotykajcie się gdzieś indziej. Po włosach na przykład. Punkt szósty. Mini automasaż. Mało komu łatwo jest wdrożyć taki nowy rytuał, nauczyć się masażu i robić go regularnie, bo wtedy z niego są efekty po prostu. Ale chcę Was uświadomić, że ruchy, które będą dobre dla Waszej skóry, dla Waszej buźki w taki sposób, że w zależności od tego, z czym możecie miewać problemy, co daje Wam dyskomfort, nie wiem, na przykład może opuchlizna wokół oczu, albo opuchlizna tutaj w dolnym piętrze twarzy, albo relaksować mięśnie. Te ruchy możecie robić w trakcie normalnej pielęgnacji, tego co robicie, w trakcie po prostu Waszego kremowania. I ja tak zrobiłam, bo naprawdę ciężko mi było robić ten masaż regularnie, mając nawet jego świadomość, znając nawet jego ruchy, ciężko mi wdrażać takie rzeczy. I stwierdziłam, że lepiej zrobić po prostu może malutko, ale tak po prostu regularnie. Więc robię sobie masaż właśnie przy ostatnim etapie pielęgnacji, czyli przy kremie. I kiedy kremuję twarz, to właśnie kończę ruchami, które są dla mnie dobre. To też zależy od pory roku, od moich zachcianek. Chcę Wam też polecić kilka kont osób, które fajnie robią masaże, fajnie uczą tego. Też pokazują, że to mogą być małe kroki, czyli możecie zrobić po prostu, nie wiem, 3-4 ruchy codziennie. I naprawdę nie o to chodzi, że pół godziny naparzać się po ryłku, tylko Troszeczkę i zobaczyć, jak się z tym czujecie. Więc tutaj wyświetlam Wam wasze te konta. Jeśli macie ochotę, to po prostu zróbcie screena, żeby zobaczyć. Te osoby mają zupełnie inne podejście, uczą w inny sposób, ale są dla mnie największym źródłem informacji i no po prostu są super. Gadżety do masowania? Słuchajcie, jeśli posiadanie jakiegoś fajnego gadżetu, typu wałka jadeitowego, sprawi, że będziecie robić częściej ten masaż i będzie dawał on Wam satysfakcję, to to róbcie. Nie uważam, żeby to było takie super potrzebne. Wasze ręce są wystarczające, ale jeśli gadżet jest czymś dodatkowym, co jest fajne, ja czasami używam, ale czasami wałka jadeitowego i to do niego najbardziej wracam z wszystkich tych różnych gadżetów, bo on daje, ten chłód, który on daje, jest po prostu jakby nie do podrobienia i go bardzo lubię. Ale to już traktujcie naprawdę bardzo luźno, bardzo luźno. Ja dodatkowo robię jeszcze masaże na mój bruksizm. Mam bardzo silny bruksizm, mam z tym bardzo duże problemy, więc mam od swojej fizjoterapeutki. Są też takie tutoriale w ogóle na YouTube i na TikToku widziałam, więc jak coś, to też możecie poszukać. Właśnie takie, które relaksują mięśnie tutaj żwacze i te w okolicy skroni. Ten masaż właśnie zwykle przeciągam tutaj dalej na czaszkę. Bardzo często taki <laughs> masaż antybruksizmowy, relaksujący mięśnie, które pracują przy bruksizmie, tuż przed samym spaniem. Siadam na brzegu łóżka, biorę sobie dodatkową dawkę kremu, opieram łokcie o kolana i dzięki temu nie muszę zaciskać mięśni tutaj rąk, barków, a więc nadal tutaj stymulować to, czego nie, to z czym walczę, mając ten bruksizm i trzymając to napięcie w ciele. Po prostu korzystam z naturalnego obciążenia, jaki ma moja głowa, po prostu z grawitacji. To jest bardzo fajne i to też tak pozwala tutaj świadomie bardzo, wiecie, na relaks całej tej obręczy barkowej, ale też tu twarzy, szyi i tutaj czaszki, bo tutaj nadal, słuchajcie, tu jest taki duży mięsień, który to wszystko tutaj tak, no, więc to też ważne. Dobra. Koniec uniwersalnych porad. Nie chciałam, żeby ten film był właśnie takimi uniwersalnymi poradami. Typu, o, róbcie tak, róbcie tak. To jest to, co u mnie się sprawdziło, a moim zdaniem nie ma nic ważniejszego niż słuchanie odpowiedzi waszej skóry. Wdrażajcie jedną zmianę w danym czasie, bo wtedy będziecie wiedzieć, czy ona wam służy, czy dana rzecz was nie podrażnia, czy was nie uczula, czy widzicie jakieś efekty. Zmieniajcie jeden kosmetyk albo wprowadzajcie, wiecie, no jakiś etap jeden, żeby zobaczyć, ale dajcie temu czas. Oczywiście jak jest ostra reakcja skóry, no to przestańcie, ale czasami skóra na pewne rzeczy reaguje w pierwszych dniach kiepsko, a potem w ostateczności dobrze. To też jest ważne, że jeżeli się leczycie na jakąkolwiek chorobę, na cokolwiek u dermatologa, To też zawsze to na maksa konsultujcie jakiekolwiek zmiany. To jest bardzo istotne, bo można sobie niepotrzebnie zaszkodzić. Jeśli chodzi o słuchanie mojej skóry i nieprzestrzeganie uniwersalnych rad, to po pierwsze robię wszystko, żeby ją jak najlżej, jak najrzadziej dotykać. I bo to jej służy. Czyli na przykład, kiedy używam toniku albo serum, to jeśli się da, spryskuję twarz, bo wtedy nie muszę jej dotykać, albo po prostu delikatnie tylko wciskam produkt w swoją twarz. Nie masuję, nic tam jej po prostu więcej nie robię. Nie używam też bazy pod makijaż. To jest taki kosmetyk, który jest na pograniczu pielęgnacji i makijażu, ale przez całe swoje życie znałam tylko jedną bazę, która dawała mi efekt. To było dawno temu, więc nieważne jakie są hasła i jak bardzo się reklamują, ja już wypróbowałam każdy rodzaj jakby bazy. Przy żadnej nie widzę efektu, więc żadnej nie używam. Nie peelinguję mojej skóry, nie używam w ogóle peelingów. No bo mówi się, że tam 2 razy w tygodniu, raz w tygodniu fajnie zrobić peeling, wtedy tam lepsza przyczepność, złuszczony naskórek, terefere. Ale mojej skórze wystarczy to, że ja nawet w delikatny sposób zbieram zanieczyszczenia makijażu przy pomocy rękawicy i też stosuję kilka razy w tygodniu. No i stosuję też szczoteczkę soniczną. I to jest wystarczające, regularne złuszczanie mojej skóry. Nie robię dodatkowego peelingu tylko dlatego, że tak się mówi. Po prostu. Zaczęłam też stosować kosmetyki, które są na pograniczu dwóch. Na przykład bardzo mi służy Fat Water, którą <laughs> właśnie już zużyłam, marki Fenty. Nie spodziewałam się, że z tej marki może być jakaś taka mega, mega pielęgnacja, ale to jest wspaniałe. To jest taki gęsty, wodny żel, bardzo przyjemnie przylegający do skóry, który jest na pograniczu toniku i serum, czyli po prostu jest to takie, no, taki bogaty tonik, tam jest dużo, dużo, dużo. Bardzo lubię też produkt tego typu od Samarite, ten taki niebieski. To jest właśnie też coś tego typu, coś co od razu nie tylko koi waszą skórę, przywraca jej pH, bo od tego jest tonik, ale też no, daje mnóstwo dodatkowych benefitów. I kiedy nakładam po sobie warstwy w pielęgnacji, robię to od razu, nie czekam, aż ta poprzednia wyschnie, bo to jest zupełnie niepotrzebne. Skóra jest wtedy taka jakby bezbronna, taka wystawiona na zasadzie ej, nic nie ma, nic nie ma. Więc zanim wyschnie, od razu już możecie nakładać. Naprawdę, wystarczy tylko chwila. Zależy mi, żebyście podzielili się swoją chociaż jedną taką zasadą albo taką zmianą, którą wprowadziliście do pielęgnacji, która zrobiła Wam mega różnicę, ok? Ja dałam Wam 7 z mnóstwem podpunktów. Dajcie jedno. Z przyjemnością będę o tym czytać, ale też razem tworzymy naszą społeczność. Razem wymieniamy się tym doświadczeniem.
Pozwólcie właśnie poczytać też o waszych sposobach. Jak wam się podobał film? Dajcie kciuka w górę. Dziękuję wam bardzo. A tutaj coś innego, ale tym razem z makijażowych klimatów.